Poranek.
Dzień dobry.
Cezary Wyszyński. Dzień dobry, panie Czarku, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Szef Viva. Czyli jak zwykle trochę prywaty uprawiam, bo zawsze to podkreślam, temat bliski memu sercu, czyli ochrona i pomaganie zwierzątkom. Spotkaliśmy się, takim punktem wyjścia jest to, co się dzieje, bo <laughs> się okazało, że cały kraj jest zainteresowany, włącznie z prezydentem i prezesem Kaczyńskim, z takim stadem dziko pasących się i brykających po polach krów, które miały być wybite, ale właśnie w obronie tychże stanął m.in. prezydent Duda i prezes Kaczyński, no i minister rolnictwa podjął decyzję, że nic złego im się nie stanie, zostaną przewiezione w miejsce, gdzie będą mogły sobie spokojnie funkcjonować i żyć.
Tak właśnie słyszeliśmy z wypowiedzi ministra, natomiast sprawa nie jest do końca przesądzona, mam wrażenie, ponieważ są to na razie zapowiedzi ustne, to po pierwsze, po drugie na samym początku zwierzęta miały zostać zabite, więc mamy tutaj do czynienia z szybkim zwrotem.
O! Mhm. Tak.
Chcielibyśmy zrozumieć, czy to jest tylko kwestia nacisku.
No ja myślę, że ingerencja prezesa Kaczyńskiego mogła zdziałać cuda.
Mamy nadzieję, że konsekwentnie będą się władze trzymały tej decyzji, natomiast tak naprawdę optymalnym wyjściem byłoby przekazanie tych krów już na tym etapie osobie, która się zgłosiła, że może się nimi bezpłatnie i dożywotnio zająć.
Tak.
Tymczasem została podjęta decyzja, o której wcześniej nie było mowy, czyli taka, że zwierzęta zostaną przewiezione do państwowego gospodarstwa i tam zostaną poddane badaniom i tak dalej. Więc no, nie mamy tutaj do końca zaufania, że faktycznie te zwierzęta są już bezpieczne.
Mhm. Czy Viva jakoś ingeruje, przygląda się tej sprawie tak bliżej, monitoruje?
Bardzo wiele organizacji się przygląda tej sprawie. Mecenas Topczewska, mecenas Kuszlewicz, profesor Elżanowski, bardzo wiele organizacji. To dzięki temu prezes Kaczyński prawdopodobnie oraz prezydent się zainteresowali również tą sprawą i dzięki nagłośnieniu sprawy przez media, bo tak naprawdę temat i ten problem jest od lat.
Mhm. Mhm. Ale myśli pan, że potencjalnie mimo takiego zainteresowania i interwencji właśnie ze strony władz naszego kraju, może się okazać, że minister podejmie niekoniecznie dobrą decyzję w tej kwestii? Ma pan takie obawy, że faktycznie nie stanie się tak, jak zostało zapowiedziane jednak?
No mamy takie obawy, wszyscy chyba mamy takie obawy, bo no niestety, ale historia działań ministerstwa czy inspekcji weterynaryjnej nie jest tutaj, nie wskazuje na to, żeby dobro zwierząt stało na jakby na pierwszym miejscu w ich działaniu, powiem bardzo delikatnie.
Mhm. Mhm. O dziwo. Tak.
No i też te pierwsze spotkania, które odbywaliśmy w sprawie tych krów, nie napawały absolutnie optymizmem, bo słyszeliśmy, że absolutnie te krowy trzeba zabić jak najszybciej, bo to jest zagrożenie dla całej polskiej produkcji hodowlanej i stracimy dofinansowanie, Unia nas potępi i tak naprawdę no, świat miał się skończyć.
Mhm. A to stado od kiedy? Od kiedy?
Teraz słyszymy, że te krowy mają wręcz zostać rozdzielone między rolników, więc no nie wiemy, jak to ma wyglądać. Nie widzieliśmy jeszcze żadnej decyzji na piśmie. Ostatnie pismo, które dostaliśmy w tej sprawie, no, brzmiało tak, że zwierzęta zostaną zabite.
Mhm. Mhm.
Więc teraz jedynie na ten moment, na tę godzinę, jedynie z informacji medialnych wiemy, że ma być inaczej. Także te podstawy na razie są dosyć wątłe, chociaż no mamy do czynienia z pewnego rodzaju, nazwijmy to sukcesem, bo jest zmiana stanowiska. Do tej pory było stanowisko, że będą zabite.
No i temat stał się tematem medialnym, więc o tym się mówi, prawda?
Tak.
To też robi swoje. A jak to faktycznie to stado może tak zagrażać? No bo okoliczni mieszkańcy twierdzą, że im przeszkadzają te krowy. Rozumiem, że minister wcześniej, nie wiem jak teraz mówił, że absolutnie trzeba je pozabijać, no bo zagrażają innym zwierzętom i tak dalej. A jak faktycznie ta sytuacja może wyglądać? W ogóle skąd to stado się wzięło?
No właśnie, stado się wzięło. To jest bardzo, bardzo dobre pytanie, o którym już wszyscy zapomnieli. Skąd się to stado wzięło? Rolnik, właściciel tego stada, hodowca, nie dopilnował po prostu swoich krów, które wyszły sobie z jego gospodarstwa i przez wiele lat żyły na wolności, rozmnażały się i w tej chwili nie wiemy już ilu, ale z bardzo niewielkiego stada zrobiło się 180 zwierząt.
Mhm.
I to jest tak naprawdę, o tym musimy pamiętać, że tutaj władze i nadzór bardzo mocno zawiodły, bo tej sytuacji mogłoby nie być, gdyby na dużo wcześniejszym etapie ktoś mocniej zareagował. Tymczasem, kiedy już sprawa wyszła na jaw, no pierwszą reakcją było zabić te zwierzęta, co miałem wrażenie, że to miało na celu tak naprawdę ukrycie właśnie tego, że władze przez lata nie były w stanie zająć się tą sprawą, rozwiązać tego problemu, więc najprościej zabić, żeby jak najszybciej ludzie o tym zapomnieli.
Mhm. Tematu, tak. Mhm.
Nie dało się.
A myśli pan, że władze o tym wiedziały, że ten rolnik, któremu uciekły, poinformował o tym lokalne władze i ta informacja poszła dalej, że jest taki problem?
Oczywiście lokalne władze doskonale sobie zdawały sprawę, podejmowały nawet jakieś działania, ale to wszystko nie wystarczało.
Aha.
W końcu doszło do tego, że sąd w ogóle nie mając takich możliwości prawnych, nie mając takich możliwości w oparciu o ustawę, nakazał, po pierwsze skazał za znęcanie tego rolnika, ale nie orzekł przepadku zwierząt, bo wtedy mielibyśmy sytuację jasną.
Prawnych. Mhm.
Przepadek zwierząt na rzecz Skarbu Państwa, robimy akcję, przewozimy zwierzęta. Sąd natomiast nakazał zabicie tych zwierząt.
I tu jest ten problem, gdzie te zwierzęta są w pewnego rodzaju zawieszeniu i oczywiście dlatego jest ta ich sytuacja skomplikowana, ale drugą przyczyną, dla której sytuacja jest właśnie skomplikowana, jest to, że są niezakolczykowane, nieprzebadane i to jest właśnie ten powód, dla którego inspekcja mówiła, że krowy są zagrożeniem.
Kocham polski sąd. Mhm. Mhm. No tak.
Po prostu te krowy mogą być chore i w kontakcie z innymi zwierzętami mogą je zarażać.
Mhm.
Doświadczenie i historia tych zwierząt wskazuje na to, że być może są to jedno z najzdrowszych zwierząt w Polsce, skoro przetrwały tyle lat i były w stanie się rozmnażać na wolności. Natomiast no, przepisy są przepisami, ja rozumiem, że trzeba ich przestrzegać. Natomiast jest oferta osoby, która chce przyjąć te wszystkie zwierzęta, odizolować je od innych stad i zadeklarować, zobowiązać się, że nie przeznaczy tych zwierząt nigdy na ubój.
Zająć.
Więc tak naprawdę to rozwiązuje wszystkie problemy.
Ale nie, bo można utrudnić, <laughs> jak się okazuje.
Można utrudnić. Ja myślę że i liczę na to trochę, że to stanowisko jeszcze Ministerstwa Rolnictwa jeszcze będzie bardziej elastyczne, bo tak naprawdę no i w interesie tych krów, i chyba w interesie rolnictwa leży w tym momencie, żeby faktycznie tą sprawę rozwiązać jak najszybciej.
Mhm.
Już wiadomo, że nie można tych zwierząt zabić, bo po prostu nie ma na to zgody w tej chwili ani opinii publicznej, ani ważnych osób w państwie.
Tak.
Więc mam nadzieję, że ministerstwo jednak przychyli się do tego, żeby je dosyć szybko przetransportować do osoby, która chce się nimi zaopiekować.
Powiedział pan o tym, też jest właśnie mowa, że z jedną z opcji jest to, żeby je rozdzielić, żeby poszczególni rolnicy tam wzięli jedną, kilka sztuk. Czy to dla takiego stada jest dobre? No bo skoro one od lat żyją razem i żyją w takich, a nie innych warunkach, czyli żyją dziko po prostu, to jest dobry kierunek?
To jest pytanie, którego sobie chyba nikt nie stawia, ale no fantastycznie byłoby wziąć pod uwagę tak
Mhm. No bo nikt nie myśli o zwierzętach, traktują to jako, nie wiem, coś, co daje mleko, albo można mieć z tego mięsa i nie traktuje jako byt, który czuje i te emocje gdzieś tam między nimi są, no kurczę.
mięso. Chciałbym, oczywiście, że są, chciałbym, żeby władze brały pod uwagę takie rzeczy i oczywiście najlepiej jest, żeby te zwierzęta zostały razem. Oczywiście jest tam cała struktura społeczna, którą krowy potrafią jak najbardziej budować i myślę, że samo obserwowanie takich zwierząt no byłoby czymś świetnym.
No to właśnie, to jest...
I dlatego też jesteśmy za tym, żeby one trafiły w jedno miejsce, bo jest taka oferta, jest taka możliwość, więc po co sobie właśnie, jak to pani nazwała, utrudniać i teraz rozdzielać te zwierzęta między rolników, no to spowoduje nieprawdopodobne komplikacje.
A jak takie, nie wiem, czy, bo rozumiem, że tego typu stad nie ma za wiele. Znaczy w kraju pewnie nie ma żadnego jeszcze. Czy są takie stada dzikich krów? No bo jak one funkcjonują w ogóle, jak sobie radzą?
Są
Bo jednak tak zostały udomowione, że...
stada półdzikich krów, bo Mamy w Polsce do czynienia z taką sytuacją, że krowy są wykorzystywane, to chyba dobre słowo, wykorzystywane do koszenia trudno dostępnych terenów na terenach na przykład parków narodowych.
Mhm. Tak, tak, tak.
I właśnie te zwierzęta również dostały taką ofertę i taką możliwość właśnie od osoby, która chce się nimi zająć, dlatego
Naturalne kosiarki.
mogłyby, tak, to brzmi jak mocne uprzedmiotowienie, ale myślę, że to jest dużo lepsze niż los, który chciał im zgotować minister jeszcze jakiś czas temu. Mało jest oczywiście takich stad i to nie jest standardowy sposób trzymania tych zwierząt. Niestety większość zwierząt, większość krów, chociażby hodowanych na mleko, jest hodowana w sposób na uwięzi.
Tak.
I tak naprawdę prawie całe życie spędzają przywiązane łańcuchem bardzo krótkim łańcuchem do jakiejś tam instalacji i są po prostu non-stop karmione i dojone, non-stop karmione i dojone, dopóki oczywiście mają siłę. Więc myślę, że to byłoby naprawdę fantastycznie, gdyby udało się te zwierzęta uratować, żeby one mogły żyć, bo ich zabicie i zutylizowanie no jest kompletnie pozbawione sensu, naprawdę. No tego się nie da niczym uzasadnić i świadczyłoby o jakimś takim skrajnym uprzedmiotowieniu ich.
Dokładnie. No tak, ale ja myślę, że to podobne zachowanie, że najprościej wybić i temat zamknąć albo gdzieś tam ukryć, jak w przypadku, nie wiem, dzików chociażby, prawda?
Dzików. Tak, to prawda.
Że też najprościej wybić, nie zastanawiać się nad problemem, nie analizować tego, że to tak naprawdę ludzie przenoszą chorobę i tak dalej, i tak dalej.
Tak jest.
I wiemy wszyscy, jakie tego konsekwencje były. Ale w kontekście tych naturalnych kosiarek, to też jest sprawa na pewno panu doskonale znana, sprawa stada koni w Świnoujściu, które prezydent miasta odebrał właścicielowi, ponieważ pojawiały się głosy, że były zaniedbane i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
I przez rok chyba, czy więcej czasu miasto dawało pieniądze na to, aby je utrzymać, na weterynarza i tak dalej, i tak dalej. Koniki wróciły do zdrowia, są w fajnej formie, no i teraz nagle się okazuje, że mają wrócić do właściciela, który średnio się nimi opiekował.
Nie znam tej sprawy, nie znam dobrze od strony formalnej, z tego, co pani mówi.
Tak, Samorządowe Kolegium Odwoławcze w Szczecinie zdecydowało, że mają wrócić, no i prezydent jest
Mhm. Mhm.
tym faktem zaskoczony, ale co najciekawsze, właścicielem tych koni, które były w takim stanie, jest Ogólnopolskie Towarzystwo Ochrony Ptaków.
Tak, to jest faktycznie bardzo trudna sytuacja, ale od decyzji SKO można się dalej odwoływać, co mam nadzieję zostanie zrobione, jeśli faktycznie są podstawy.
Odwoływać. Tak.
Ja widziałem na zdjęciach te zwierzęta nie wyglądały dobrze, natomiast tak jak mówię, nie znam szczegółowo tej sprawy.
Czy właściciel tłumaczył, że tak naprawdę tymi końmi zajmował się rolnik, który miał albo dostarczane pieniądze, albo dostarczaną paszę i że tak naprawdę oni to zrzucili na niego i to on zaniedbał te zwierzęta.
Mhm. Mhm. Mhm.
No wiadomo, że teraz będzie zrzucenie winy jeden na drugiego, co nie zmienia faktu, że taka sytuacja miała miejsce i mimo takiej sytuacji Jakaś instytucja podejmuje decyzję, że do właściciela wracają, który nie zajmował się tymi zwierzętami.
Być może były jakieś błędy formalne, naprawdę nie wiem.
Mhm.
Natomiast tutaj oczywiście odpowiedzialność spoczywa na właścicielu zwierząt. Nawet jeśli powierza je komuś do opieki, to powinien kontrolować i w wypadku tych krów to też nie będzie tak i nie jest, że te zwierzęta są puszczane po prostu samopas, gdzie latami sobie chodzą i koszą tą trawę.
Dokładnie. Tak.
Takie zwierzęta potrzebują opieki weterynaryjnej, jak każde inne, kontrolowania, czy nic im się nie stało, czy nie złamały nogi, czy nie chorują. Więc to oczywiście musi być przeprowadzane i nikt nie bierze pod uwagę po prostu wypuszczenia tych krów gdziekolwiek. To musi być pod kontrolą lekarza weterynarii, właściciela, opiekuna.
Minister Ardanowski, o którym już tutaj rozmawialiśmy i który wbrew sprawowanej funkcji chyba nie jest fanem zwierząt. Chwilami mamy takie wrażenie, <laughs> zapewne obydwoje. Podpadł też Greenpeace, który alarmuje, że znów podjął decyzję, która łamać może unijne przepisy, to jedna rzecz, ale druga może doprowadzić do wyginięcia pszczół, bo to jest zgoda na to, żeby rolnicy korzystali z szkodliwych dla pszczół pestycydów. Korzystam ze ściągi.
Słyszałem o tej sprawie i no polegam tutaj na opinii Greenpeace'u, chociaż te sprawy nie są moją domeną. Używanie pestycydów jest w ogóle globalnym problemem, zarówno dla pszczół, jak i w ogóle dla zdrowia, dla ochrony środowiska, więc no, byłoby dobrze, żeby Polska nie szła drogą, z której już państwa zachodnie zawracają, czyli schemizowanego, intensywnego rolnictwa, tylko powinna stawiać właśnie na to, co może być naszą siłą, czyli małe gospodarstwa albo ekologiczne, albo opierające swoją działalność na metodach ekologicznych, ale do tego potrzebne jest czyste środowisko, bo nikt nie będzie chciał kupować żywności z kraju, w którym po prostu wszystko będzie nasiąknięte chemią.
Mhm. A kogo by pan widział na stanowisku ministra rolnictwa? Ja wiem, że trochę wchodzimy na terytorium takie polityczne i tak dalej, ale skoro już tak wspomnieliśmy kilka razy o obecnym ministrze.
To jest trudne pytanie. Ja się zastanawiałem nad tym i no właśnie, ponieważ jesteśmy w tematach politycznych, a my się polityką nie zajmujemy, to powiem tylko, że myślę, że jest potrzebna osoba, proszę mnie nie podejrzewać o ageism, ale młoda, z nowoczesnymi poglądami, która rozumie, że no, czasy po prostu upierania się przy dążeniu do przemysłowego chowu zwierząt, do tego, że Polska stała wieprzowiną i wołowiną, one po prostu bezpowrotnie minęły.
Mhm.
Ktoś, kto dostrzeże, że na świecie zmieniła się tendencja, że Europa Zachodnia odchodzi od żywności pochodzenia zwierzęcego, że można oprzeć działalność właśnie na fantastycznych produktach roślinnych, że powinno się odchodzić właśnie od chowu przemysłowego, od tych dużych, ogromnych, ogromnych fabryk zwierząt tak naprawdę, że to, że Polska jest jednym z większych cały czas producentów zwierząt futerkowych, to nie jest powód do dumy, tylko tak naprawdę no nie mamy pomysłu, więc hodujemy i zabijamy zwierzęta.
Tak.
Tak naprawdę tak to wygląda.
A czy coś na tym polu, jeśli chodzi o prawo, się zmieniło? Bo przez chwilę była dyskusja. Jarosław Kaczyński wystąpił nawet w waszym spocie w ochronie zwierząt i sprawa utknęła.
Na razie się nic nie zmieniło, tak. Mam nadzieję, że sprawa tych krów to jest dobry prognostyk, że jednak osoby ważne w tym państwie nie zapomniały o zwierzętach, bo tak naprawdę sprawa tych krów jest oczywiście bardzo ważna, natomiast stoimy też przed co najmniej równie ważnymi sprawami, jak głęboka nowelizacja ustawy o ochronie zwierząt, jak sprawa chowu zwierząt na futra, gdzie zostajemy coraz bardziej w tyle za innymi krajami, które zakazują albo bardzo mocno ograniczają tego typu działalności.
Dokładnie.
Mam nadzieję, że ten temat wróci. Staramy się o to, żeby tak było. Wybory niestety temu nie sprzyjają, bo no niestety osoby, które ubiegają się o reelekcję, starają się nie robić sobie wrogów, chociaż tutaj nie rozumiem akurat sprawy zwierząt futerkowych, ponieważ ponad 50% Polaków jest za zakazem chowu zwierząt futerkowych.
Mhm.
Lokalne społeczności, które nie są beneficjentami takiej działalności, też są przeciw.
No ale jak widać, głos Polaków ma mniejsze znaczenie niż głos lobby, które jest za, i producentów.
I to jest clue niestety. Garstka hodowców jest w stanie sfinansować tak mocne lobby, które jest ważniejsze niż głos większości społeczeństwa, które jest ważniejsze niż głos lokalnych społeczności, no i głos osób, które troszczą się o zwierzęta i dbają o zwierzęta.
Zresztą w kampanii nie przypominam sobie, żeby którakolwiek z partii nawiązywała do kwestii zwierząt, do ochrony zwierząt i to chyba, że coś przegapiłam. Ale nie przypominam sobie.
Było troszkę tych nawiązań, i na pewno, nie wiem, czy mogę nazwy wymieniać, a na pewno Wiosna o tym mówiła, na pewno Zieloni o tym mówili.
Mhm. A.
Pozostałe partie tylko rodzynki spośród kandydatów.
Cezary Wyszyński, szef Viva. Dziękuję serdecznie za to spotkanie.
Dziękuję ślicznie.
Trzymamy kciuki za krowy. Ja wiem, niektórzy mogą, o co wy...
Dziękuję.
Nie, jesteśmy.